Witam Was, docent Polskie Minibrowary kropka p l. No słuchajcie, rzecz epokowa, <laughs> degustacja nowości. Degustacja nowości, nie żadne y, wykopaliska Muzeum Polskiego Kraftu i tym podobne. Rzadko, y, a właściwie nie wiem, chyba pierwszy raz y, piję coś nowego y, tutaj na nowym mieszkaniu, ale od, y, odpowiedź jest bardzo prosta, dlaczego tak jest. No jakoś niespecjalnie pojawiały się piwa wzbudzające żywsze bicie serca. Mam wrażenie, że ciągle to samo, jeżeli chodzi o nowości. Natomiast ta pozycja kooperacji Green Head, Działdowo i Piwoteka, Nowe Miasto Lubawskie, o ile dobrze pamiętam. Tak, Nowe Miasto Lubawskie. No zobaczcie, zobaczcie, co tutaj się dzieje w określeniu stylu. Session Polish Smoked Black I P A. No i generalnie Polish, bo chmiele Amora Pretta, Junga Książęcy, czyli od Pawła Piłata z Polish Hops. Smoked, bo dodany słód jęczmienny wędzony bukiem. Black, paradoksalnie Sinamar, <laughs> barwnik. No i generalnie wszystko jest ok oprócz tego session, ponieważ mamy trzynaście i pół Ballinga, ale alko wyciągnięte pięć i siedem, a jednak session to do tych pięciu procent powinno być. No ale tam widełki może jest poniżej pięciu, więc już nie bądźmy tak restrykcyjni. Brzmi to wszystko tak, że potencjalny, inaczej, przeciętny klient w życiu by po to nie sięgnął, bo wszystko jest, czego on nie lubi, czyli w miarę lekki alkohol, wędzonka nie do akceptacji i jeszcze piwo ciemne, więc wszystkie, całe zło zaklęte w tej jednej puszce. Zatem jak to się sprawdzi? Próbowałem to piwo w wersji lanej ostatnio w samych kraftach i było bardzo, bardzo przyjemne, aczkolwiek to już była późna godzina. Piwo już którejś z kolei, więc teraz na trzeźwo, na sucho sprawdzimy, jak się ma od razu. No, piana naprawdę piękna się utworzyła, obfita, drobniutka, no naprawdę jak na azocie. Dosyć taka kremowa, złamana biel. Czy jakieś przebłyski są? Tak, tak, przebłyski na obrzeżach widać. Dosyć klarowne. Prezentuje się bardzo fajnie. Co tam w aromacie się dzieje?
Yy, ciekawe, bo tak, mamy wędzonkę, mamy żywicę i mamy czekoladę. Yy, kolejność od najintensywniejszego, czyli przede wszystkim buk, żywica z czekoladą tak na równi. Ale jest naprawdę bardzo fajnie, bardzo przyjemnie. Wędzonka w ciemnym piwie to jest to. Yy, mało motywów od I P A. Tych cytrusów nie czuję. No ale no, w wędzonym piwie cytrusy, one, one się by nie przebiły. Także mamy bardziej takie klimaty dla ciemnych piw, czyli przede wszystkim ta żywica i czekolada, jeżeli chodzi o I P A. Dobra, pachnie bardzo fajnie. Zdróweczko kooperantów i wasze. Jest session, to jest pierwsze wrażenie. Oho, co tutaj się dzieje na języku? Więc pierwsze wrażenie rzeczywiście jest tego, e, średnie ciało i w porządku. Nie ma tej, e, nadmiernej treściwości, to ma być, e, piwo pijalne, więc pod względem treściwości jest w porządku. Natomiast słuchajcie, to co idzie w trzeciej sekundzie, to jest naprawdę potężna goryczka. To jest to. I, e, goryczka jest w parze z wędzonką, więc, y, dwie fajne rzeczy, które, y, lubię, a których, y, ludzie nie lubią, przeciętni oczywiście. Wyraźna goryczka, y, jest wędzonka i jeszcze jest paloność w posmaku. Naprawdę te, ten palony motyw zostaje na podniebieniu. Przypominają mi się dawne czasy piwoteki, e, kooperacja z Masonem, e, piwo Czarny Wdowiec. Potężna goryczka. Potężna. To było naprawdę, jeszcze wtedy w I B U to się liczyło. Plus paloność, no ten chyba to był stout. Rzecz, która po pierwszym łyku <laughs> nie dawała o sobie zapomnieć. Tutaj mamy naprawdę podobnie. To piwo mimo tych swoich lekkich parametrów jest bardzo charakterne, bardzo intensywne. Nie pozwala obok siebie przejść obojętnie. Polecam, kto tęskni za takimi właśnie mało sprzedawalnymi, niepopularnymi wśród mainstreamu piwami. Zachęcam, żeby spróbować. Fajnie, na takie rzeczy czekam. Na razie!